Cześć, witam Was bardzo serdecznie we wrześniu, miesiącu, który w większości z nas kojarzy się ze szkołą, ale pamiętajcie, że lato trwa do dwudziestego trzeciego września. Zresztą my, czytelnicy, mamy tak wybujałą wyobraźnię, że wystarczy chociażby odpowiednia koszula, żeby wciąż czuć się wakacyjnie, nawet może i w zimie. No i wydawcy chyba za wszelką cenę chcą nam te wakacje przedłużyć, bo zaoferowali nam na wrzesień niesamowicie dużą ilość ciekawych historii do poznania, ciekawych światów do odwiedzenia i uwaga, bo wybrałem aż czterdzieści książek, na które warto zwrócić uwagę. Przybliżę wam historię kilkunastu z nich, ale oczywiście nie omieszkam wam pokazać pozostałych. czwartego września ukaże się powieść pod tytułem One płoną jaśniej, Szoby Rao, wydawnictwa Otwartego. Powieść o dwóch kobietach, o dwóch dziewczynach, które niestety dla nich urodziły się w Indiach, w miejscu, gdzie kobieta jest niewolnicą. Jedna z nich zostaje sprzedana, a druga, motywowana przyjaźnią, będzie chciała podążyć jej śladem i odnaleźć ją. Jak sama autorka przyznaje, łatwa powieść to nie będzie. Problematyczna, feministyczna, dlatego chwyci niejedną kobietę na pewno za serce. Również czwartego września na regale z kryminałem stanie książka Login Tomasza Lipko, wydawnictwa literackiego. Nie wiem, czy kojarzycie już wcześniejszą książkę tego autora, która nazywała się Notebook, ja jej nie znałem, ale ta dotyczy podobnej tematyki i nawet bohaterowie przetransportowali się z jednej do drugiej, aczkolwiek można je czytać osobno. W wielkim skrócie jest to cyberthriller i co mnie zaintrygowało, to że głównym bohaterem okaże się proboszcz, który będzie pomagał młodej kobiecie, której ojciec, znany dziennikarz, zginął w dziwnych okolicznościach, a okazało się, że pod jego skórą znajduje się chip wypełniony danymi, materiałami, hasłami i nie wiadomo czym jeszcze. Czy mam tutaj szukać zbieżności z ojcem Mateuszem? Chyba nie, bo główny bohater ma na imię Bartłomiej. Z kolei na półce z fantastyką, ale historyczną pojawi się powieść pod tytułem Westerplatte, znanego Jacka Komudy. Dla wszystkich z was, którzy lubią historię, którzy interesują się drugą wojną światową, to ta książka nie dość, że pojawia się w odpowiednim momencie, bo na kilka dni po rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, to jeszcze porusza się w patriotycznym kontekście, bo chodzi tutaj o honor, o godność, o naszą ojczyznę i obronę wolnego Gdańska. Kilka dni później, dziesiątego września, premiera książki Dana Simmonsa Zimowe nawiedzenie, wydawnictwa Zysk i S K. Dana Simmonsa kojarzyć możecie z takich tytułów jak Terror, jak Hyperion, tych, które stoją na półce z fantastyką i horrorem. Tym razem pojawia się powieść, która nie była do tej pory przetłumaczona na język polski. Historia będzie dotyczyć pewnego powieściopisarza i wykładowcy, który czuje gdzieś jakieś wypalenie i wraca do rodzinnego miasteczka. No i oczywiście, jak żeby inaczej, musi zamieszkać w jakimś starym, opuszczonym domu, w którym zginął jego przyjaciel z dawnych lat. No bo nie mógł wybrać żadnego innego, prawda? I nie dość, że straszy, to jeszcze do tego pada śnieg.
Dzień później, jedenastego września, długo wyczekiwany Instytut, książka Stephena Kinga nakładem wydawnictwa Albatros. Kiedy przeczytałem opis od wydawcy, pierwsze moje skojarzenie to X-Men, potem trochę Stranger Things. Jak znam Stephena Kinga, to chciał się trochę wpisać w trend, bo Instytut to pewna jednostka zajmująca się wyłapywaniem młodych osób, które mają jakieś zdolności telekinezy czy jakieś nadprzyrodzone moce. Tylko że tam w tym instytucie pod przykrywką ulepszania tych ich mocy, no ci młodzi bohaterowie będą niestety przepadać. Ale znajdzie się taki, który będzie chciał oczywiście tą całą zagadkę rozwiązać. siedemnastego września regały z literaturą piękną obcą zasili książka pod tytułem Lani Maxa Portera, wydawnictwa Zyski S K. Powieść ta została nominowana do Nagrody Bookera w dwa tysiące dziewiętnastym roku i jest dość metaforyczna, z opisu przynajmniej tak to wynika. Tutaj podoba mi się miejsce akcji, bo rzecz będzie działa się w małym miasteczku, gdzie dużo się rozmawia, dużo się plotkuje, dużo tajemnic skrywa się gdzieś pod dywanem i w tym z pozoru spokojnym świecie pojawi się jakaś mityczna... Co to jest? Praszczur łuskiewnik, którego dzieci będą rysować w szkołach, a ten właśnie praszczur najbardziej zainteresuje się pewnym chłopcem. Co z tego wyniknie? Nie wiem, brzmi strasznie tajemniczo. osiemnastego września wydawnictwo Dolnośląskie zaproponuje nam książkę pod tytułem Nekrosytuacje, perełki z życia grabarza. Wiadomo, że kryminały, thrillery to jest tylko i wyłącznie fikcja literacka, dlatego wszyscy ci, którzy są spragnieni prawdziwych faktów z życia grabarza, to jest książka dobra dla nich. Ja dzięki tej premierze przypomniałem sobie, że kiedyś zacząłem oglądać taki serial Sześć stóp pod ziemią i może do niego wrócę. Również tego samego dnia naszej rodzimej pisarki powieść pod tytułem Jasność wydawnictwa Mando. I ta książka wydaje się dobrze wpisywać w film, który już niestety nagrałem o książkach post-apo. Dariusz Rosiak na okładce tej książki napisał, że Czarnobyl miesza się tutaj z opowieścią podręcznej, bo będzie jakaś zagłada i wprowadzony zostanie nowy reżim. I nasza główna bohaterka będzie faszerowana psychotropami i nie wiadomo, czy ona sobie coś uroiła, czy tak naprawdę ktoś nią manipuluje. Rasowym kryminałem natomiast będzie powieść Łańcuch Adriana McKinty, do którego blurba napisał nawet Remigiusz Mróz. I uwaga, twierdzi, że przez tą powieść zapomniał o pisaniu. Dobrze wiemy, że nie więcej jak na kilka sekund, ale naprawdę zapowiada się wciągająco, bo będzie tutaj właśnie jakaś pętla, jakiś łańcuch, prawie jak z piły, ale nie będzie tutaj chyba krojenia nikogo na kawałki. Pewna kobieta dostaje telefon, że jej córka została porwana. I uwaga, nie dzwoni żaden porywacz, tylko dzwoni kobieta, która porwała jej to dziecko i ona, żeby odzyskać to dziecko, musi porwać następne dziecko. A, nieźle sobie to wymyślił, prawda? Tego samego dnia, ale tym razem biograficznie. Pamięć nieulotna Edwarda Snowdena, wydawnictwa Insignis. Znamy tego pana? Myślę, że tak. Kilka lat temu było o nim głośno. Były członek C I A, N S A. Do dzisiaj niektórzy nie wiedzą, czy to bohater, czy zdrajca, ponieważ pracując w tajnych służbach amerykańskich dowiedział się, że niestety jego pracodawcy opracowują system, który na masową skalę ma służyć inwigilacji, podsłuchiwaniu prezydentów i innych ważnych ludzi na całym świecie. Wiele rzeczy powiedział, wiele zachował dla siebie, a ta książka jest jego opowieścią, jak do tego wszystkiego doszło, że zaczął sobie zadawać pytanie, czy to, co robi, jest zgodne z jego moralnością. osiemnastego września książka autorstwa Radka Raka, Baśń o wężowym sercu albo wtóre słowo o Jakubie Szeli, nakładem wydawnictwa Powergraph. Środowiska recenzenckie już chwalą tę książkę, ale jej opis jest tak enigmatyczny, że nawet nie wiem wam, jak streścić tę książkę, nie czytając jej uprzednio. Rzecz tyczy się podobno i o Polsce, i o Galicji, ale nie jest to powieść historyczna. Jest tu pewien wątek miłosny. Jest tutaj o dobru i złu, o mroku ludzkich serc. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Również osiemnastego września książka Jakuba Małeckiego, Horyzont, wydawnictwa S Q N. Jakub Małecki w typowym dla siebie stylu, trochę poetyckim, trochę metaforycznym, będzie chciał spleść losy dwóch różnych bohaterów. On był saperem, ona z kolei jest dziewczyną, która zaczyna żyć na własny rachunek i gdzieś babra się w jakichś tajemnicach rodzinnych. No pytanie, co z tego wyniknie. A również polska powieść Magdy Knedler, Dziewczyna Kata, osiemnastego września, wydawnictwo Mando. Główną bohaterką będzie młoda dziennikarka, która prowadzi w radiu program o zabytkowych przedmiotach i będzie chciała podążyć tropem właśnie jednego z nich, tego nie do końca zbadanego, odgadnionego, za którym kryją się pewne mroczne tajemnice. I właśnie będzie tam na pewno w czerwonej sukience dziewczyna jakiegoś kata. Tego samego dnia dla fanów fantasy powieść Samanthy Shannon, Zakon Drzewa Pomarańczy. Czas żniw, Zakon Mimów to były książki naprawdę wysoko oceniane przez wszystkich miłośników fantasy, szczególnie czytelniczki. I już po pierwszych recenzjach widzę, że nikt nie może się oprzeć, żeby nie wylać słodyczy na tę książkę, bo są smoki, bo jest wspaniała powieść o dwóch bohaterkach, bo jest pięknie wykreowany świat i wciągająca fabuła. Ja powieści tej autorki niestety nie miałem przyjemności przeczytać, ale jeżeli widzę smoka na okładce, no to jest pierwszy krok do tego, żebym dał jej szansę. Kilka dni później, dwudziestego czwartego września, powieść pod tytułem Rekursja Blake'a Croucha, wydawnictwa Zysk i Eska. Niby na regale science fiction, ale podobno ten autor wykracza poza przyjęte normy i schematy gatunkowe. W całym kraju ludzie zaczynają budzić się inni, aniżeli zasypiali poprzedniego dnia. I pojawi się pewna doktor neuronauki, która będzie próbowała dowiedzieć się, czy jest to spisek, lub też wymyślić technologię, która pomoże przywrócić sprawność umysłową tym ludziom. I tak jak wspomniałem na początku, na tym nie koniec. Teraz wymienię wam listę pozostałych książek, które wydają się być interesującymi premierami na wrzesień. Będzie to między innymi Łowca Tatuaży, kryminał Alison Belsham wydawnictwa W A B, czwartego września warto zwrócić uwagę na książkę pod tytułem Znikająca Ziemia, który stanie na regale z literaturą piękną. Wściekła pogoda Friedrich Otto, cenionej niemieckiej fizyczki, która porusza temat dość popularny obecnie. osiemnastego września kryminał Perfekcyjna żona J P Delaney. Tego samego dnia coś, co fani serialu Przyjaciele przegapić nie mogą. Przyjaciele, ten o najlepszym serialu na świecie. Książka, która zawierać będzie kulisy, które podobno są nawet ciekawsze aniżeli sam serial. We wrześniu pojawi się trzeci, chyba już zamykający serię kryminał Piotra Borlika Białe Kłamstwa. Warto także zwrócić uwagę na powieść Dziewięcioro Nieznajomych, które ukaże się nakładem wydawnictwa Znak osiemnastego września. Tego samego dnia Noc, kiedy umarła, kryminał Jenny Blackhurst, którą możecie kojarzyć z książki pod tytułem Czarownice nie płoną. Wydawnictwo Niezwykłe na wrzesień zaoferuje powieść fantasy Magia cierni Margaret Rogerson. Nory Roberts przedstawiać chyba też nie trzeba. Jej powieść W ukryciu ukaże się czwartego września. Powieść Bruce'a Camerona Był sobie pies cieszyła się dużą popularnością, no to dlaczego by nie wydać dwójki? Ukaże się czwartego września. Alek Rogoziński, miłośnikom kryminału chyba też nie trzeba go przedstawiać. Jego Dom Tajemnic ukaże się osiemnastego września. Inny dom, bo na wyspie Doroty Mili ukaże się jedenastego września. Przyznaję się, że przyciągnęła mój wzrok ta okładka. No i we wrześniu oczywiście zabraknąć się mogło Remigiusza Mroza z jego Wyrokiem i to już jest dziesiąty tom serii o Chyłce. Nie wiem, czy Remigiusz postawił sobie za cel gonienie Lee Childa? Być może tak. Studenci psychologii natomiast znają na pewno Carla Gustawa Junga. Jego książka Czerwona Księga ukaże się trzydziestego września i będzie kosztowała, kurczę, sto piętnaście złotych. Fantastyka i science fiction, czyli Robert Schmidt i jego ostatnia misja Asgarda. Tom piąty. Czy będą kolejne? Tego nie wiemy, ale jeżeli dobre, to oby były. Również we wrześniu ukaże się nowa powieść znanej Danielle Steel pod tytułem Mroczna Strona. Warto również zwrócić uwagę na Pomówmy jeszcze o trójkącie. Nie żartuję. We wrześniu nowa powieść Jerzego Pilcha pod tytułem Żółte światło z żółtą okładką. A jak komuś jeszcze mało kryminałów, to osiemnastego września Niezbity dowód Petera Jamesa, którego możecie kojarzyć z powieści Twoja kolej na śmierć. We wrześniu ukaże się też druga część ważnej powieści w hołdzie Maciejowi Parowskiemu, temu, który znał, temu, który wychował, można by tak rzec, wielu powieściopisarzy z gatunku fantastyki. Warto sięgnąć do tej biografii na pewno. We wrześniu w Labiryncie Smoków, czwarty tom pamiętników Lady Trent. Przyznaję się, smok na okładce, dlatego uznałem, że warto o niej wspomnieć. Mogę też wspomnieć we wrześniu o komiksie, bo wychodzi Batman Biały Rycerz, podobno genialny. Miłośniczki fantasy we wrześniu będą miały w czym wybierać, bo będzie także powieść Anny Bishop, Jezioro Ciszy. No i na koniec naszego rodzimego rynku małżeństwa Kuźmińskich, powieść kryminalna pod tytułem Mara. Dużo, bardzo dużo. Myślę, że dawno nie było tak obfitego w premiery miesiąca.
Myślę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Dużo książek zapowiada się naprawdę dobrze, ale pamiętajcie, że to przecież tylko wróżenie z fusów. I tak jak książki nie powinno się po okładce oceniać, tak chyba i po opisie, ale my nie saperzy, możemy się pomylić więcej niż jeden raz. Która z tych premier was zaintrygowała? Być może jest jakaś inna, której nie wymieniłem, dlatego czujcie się wywołani do tablicy. Oj, przepraszam, takie żarty we wrześniu. Po prostu napiszcie w komentarzu o tych książkach. Zanotujcie sobie też w kalendarzu osiemnastego września, bo wtedy wychodzi najwięcej tych premier. Aż sprawdzę, co to za tajemniczy i magiczny dzień, że wszyscy wydawcy zmówili się właśnie na niego. To jest yy, po prostu środa. Moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. To ostatnie premiery w lecie. W następnym miesiącu spotkamy się już jesienią. Ja tam lubię, to moja ulubiona pora roku. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.